Budzimy się na naszej posesji, tak? Wyrko pościelone. No, na początku na pewno trzeba się umyć. Początek. A, kolejny dzień w Night City. I te alimenty. Ciekawe, czy Judy <coughs> się odezwie. A, niestety. Cyberflegma. Dobra. Szybki shower. Trzeba sobie spojrzeć w lustro. I zadać jedno ważne pytanie. Co jest?
Ożeż ja pierdolę.
Przecież to nie jestem ja! O kurwa! Widzę siebie jako jego? No to już jest przesada, muszę wziąć leki, ty. Ej, co jest? O! A to było dziwne. Jestem LOG, Cyberlogan. No wyraz radości, bo jest streamek, nie? <laughs> Właśnie tak, milusińscy. Okej, czas się ubrać. Slash mi bierze sobie ciuszki, je ubiera. Enter. Slash bierze broń i amunicję. Aha. Będę potrzebował jeszcze tego? Tak. Mamy zadanie od Waka Wako. Dzień dobry. Zamknę sobie tylko drzwiczki. Siemano, witam pani Żulico.
Masz jakieś drobniaki?
A, to chłop, sorry, przepraszam, nie chciałem się obrazić. Okej. No to jest moja dzielnica, tutaj mieszkam. Jak widzicie, dzielnica jest iście niebezpieczna. Zobaczcie, tutaj policjantka celuje do sprawcy. Przepraszam.
Siemasz.
Siema.
Jest chujowo.
O, wiem, wariacie, coś o tym. Dobra, na razie znajdźmy kryjówkę tego gościa, na many. Wjeżdżamy do Night City. Trzeba zaparkować gdzieś. Gdzie tu zaparkujemy? O, tutaj. Przepraszam. Parkuję tylko woziu. Elo. Gabinet Waka Woko. Były gabinet, teraz przerobiony na piwnicę. Gdzie awantura tutaj? Tu będzie awantura, patrz. Widzicie to, widzowie? Miny. Możemy je zdeaktywować. Czujniki jakie. A nie, to jest kurwa automat. Tam były miny. Rozbrój, zdalne rozbrajanie miny. Pipik. O kurwa, ale blisko podszedłem. Co tak szybko biega? Rozbrajamy miny. Przecież mogłem kucnąć pod nimi, nie? Tak, mogłem kucnąć. Okej, prawdopodobnie tam jest poszukiwany. Znajdź Chong Hun Nam. Otwieramy drzwiczki. Hang Chong Hang! Jesteś tutaj? O kurwa, podpięty do telewizora.
Wszystko okej?
Mordziu!
To chyba twoja zguba. Każdy netrunner tak kończy, wysmażony w jakimś lodzie.
O, czyli poleciał za grubo.
Ten chyba jeszcze trochę żyje.
Halo, Mordziu. No, pewnie jakiś komputer muszę znaleźć. O, właśnie tak. Okej, wiadomości. Chyba dostał, chyba wyrok poleciał. Podążaj za światłami. I co tu jest?
Aha, że to jest te światła prowadzą do zasilania awaryjnego jakby. Znajdź drzazgę, która ustabilizuje to wszystko. Kurwa, trochę się boję. Halo? Umiesz drzazgę w gniaździe? Nama. Wracamy. Dobra, instalacja drzazgi, wariacie. O.
Zaraz.
Coś mu się śni. Pobudka, wariacie.
Pobudka.
Halo? Panie Chingisan, opuść teren. Dobra, spadamy stąd. Dziwne ma to laboratorium swoje. Taka misja z dupy. No git, 4 koła od Wakawondy dostaliśmy. Jest cash na ruchy. Arasaka. To jest taka tutaj firma, specjalna ich jednostka, przewozi jakieś chipy, jakieś wszczepy, wiesz o co chodzi. No to spokojna dzielnica. Usiądź i zaczekaj na Billa. Nie wiem, czy ja mam wyrok na tego Billa zrobić? Okej, muszę się zachować jak prawdziwy, wiecie. Płatny morderca. Podchodzę powoli, tak?
No?
Bill Jabłoński?
Bill Jablonski?
Okada wytłumaczyła ci wszystko?
Nie podała żadnych szczegółów.
Nie podała mi żadnych szczegółów.
Jedziemy zabić mordercę. Nazywa się Joshua Stevenson.
Aha, to ja myślałem, że jego mam odjebać.
Siadaj za kierownicą, porozmawiamy w samochodzie.
Uwaga! Kurwa, zajeżdża drogę. Keine Schlauten. Kurwa, no nie wierzę. Mogłeś ty prowadzić. Już jest mój. O, teraz dzień jest. No co to jest?
Zatrzymaj auto! Kurwa, hamuj, powiedziałem!
No czekaj.
Wysiadaj, idziemy.
Dobra, wariacie. Dawaj, dawaj, dawaj. On się obsrał już. O kurwa.
Trzymaj się blisko mnie, sam to załatwię. Zabiję skurwysyna.
Ty, ale nie mam przecież klamki.
Jest mój.
Ty jesteś ubrany jak robotnik. <coughs> Ty to są psy i myślisz, że to ci pozwolą odjebać chłopa?
NCPD! Stój, gdzie stoisz! Rzuć broni na ziemię!
Chronisz życie mordercy!
Ani kroku dalej, bo zginiesz!
Ooo! Siemano, już tu byłem, tylko robię, wiesz, respawn, nie?
Nie! Nie! Żadnego zabijania!
To mordercy!
Ja też jestem mordercą! Jeśli zastrzelisz tego drugiego, zrywam naszą umowę!
Vasquez!
Jasne, dajmy się wystrzelać.
Kim on jest? Mam jechać z wami, jak was nie znam?
Mam jechać z wami?
Tak, potrzebujecie.
Tak, tak, poczekaj, zlutuję tylko typka.
Bill Jablonski. Niekarany. Ale sprawdźcie go dokładnie.
Nie rozumiem, co jest grane.
Dobra, co tu jest grane?
Poczekajcie, bo nową czapkę znalazłem. 6 pancerza więcej. Jest dopierdolona. <laughs> O kurwa. Patrzcie to, widzowie. No jest. Jest ten swag. I pasuje do tych okularków, które mam. Patrzcie, pod kolor. I majtków. O, się kręca.
Jest niebezpieczny, nie możemy go zabrać.
Chcę mu zaoferować pracę.
Ale ja miałem go rozjebać.
Jezu Chryste.
Gdybym miał popcorn, to właśnie wpierdalałbym go w oczekiwaniu na ciąg dalszy.
<laughs> Can you reverse? No dobra. Skakuję.
Niech będzie. Pojadę z wami.
Nie kumam tej misji. Miałem go zabić, a teraz z nim jadę?
Ruchy! Już jesteśmy spóźnieni.
W co ja się w ogóle wpakowałem? Co ten garnuch się wpakował? Siema, halam alejkum. Drzwi zamknął, żebym się tu kurwa nie podsłuchiwała, jak będę go zarzynał. No dobra. O co to? Zapewnia efekt dobre ożywienie. Tajnikę, biorę. To jest chyba 69 taki, tylko z cyberpunka. No i na chuj tak gapisz, gościu. Co tu robimy?
W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha. Jeden Bóg. Amen.
Skończ już z tymi pytaniami. Stevenson nie może się teraz rozpraszać.
Nie wiem, czy widzisz, ale ja i Josh rozmawiamy, więc odpierdol się.
Co proszę? Nie, to ty się odpierdol. Ten człowiek stworzy jutro dzieło życia.
I po co się tak prujesz?
Musi się skupić, żeby dobrze odegrać swoją rolę.
Po co się tak pruć?
Wiesz dlaczego? Bo nie dostanie drugiej szansy.
Josh?
No właśnie.
Chciałbym się już położyć.
Twoje zlecenie właśnie się skończyło.
Ale co jest?
Zajebiście to rozegrałeś.
Ale...
A co ty myślisz o tym wszystkim?
Facet jest pojebany, a korporacja na nim żeruje.
Okej. Musimy się połączyć z samochodem. Ucieka tam, widzę. Mam go, mam go. Namierzam. To jest sztuczna inteligencja, ona się zbuntowała i musimy ją okiełznać.
Słuchaj.
Jak zniszczyć flamingi? Niszczymy flamingi. Opa. Może zgarniemy jakąś furę sportową. Chyba zajeżdżamy do Panamy. Na grubo trzeba wjechać, wiesz, żeby wiedzieli. Aj, wszyscy zobaczą. Porozmawiaj z panem? Miczem? Gdzie oni są? Co on mnie prowadzi naokoło? Patrz. Siemano wszystkim. Ja do Micza. Wow, wszystko okej? Ale zajebiście.
Nie, reszta ma zostać w obozie. Patrole co pół godziny raportowane bezpośrednio do mnie.
Siemano.
Jesteś.
Co on tu robi?
<coughs> Dzwonili po mnie.
Zabroniłem ci kombinować z transportem Militechu, więc zadzwoniłaś po Vi? Żeby zrobić to i tak za moimi plecami?
Aha. I dlatego poprosiłam Vi, żeby tu paradował przed tobą.
Nie ma pojęcia, o co chodzi.
Ja nic nie wiem.
Palę frana, palę frana.
Ale no kurwa, Sol! Serio pozwolisz, żeby Bazylisk dosłownie przeszedł nam koło nosa?
Tak.
Ale taka szansa...
Szansa na co? Żeby spieprzyć tę robotę, dla której tu jesteśmy.
Mam wrażenie, że to odgrzewana kłótnia. Wkładacie w to za mało serca.
Nie, nie ma już żadnej dyskusji. Ludzie z biotechniki będą tu za godzinę. Postarajcie się niczego nie spieprzyć.
Dobra, to nie kumam. Coś tu się przysrał.
Nie no, kurwa, nie wierzę. Poszedł malować trawę na zielono.
O co chodzi z tym basiliskiem?
Opancerzony transportowiec Militechu Grad z 2060. Chcą go opchnąć jakiemuś śmiesznemu małemu klejkowi, gdzie to będzie cud techniki.
Ma bliznę, ale realistyczna gierka, ma dostała tu kulę.
Konwój Militechu pojedzie 101.
Czemu Sol ma taki problem z tym basiliskiem?
Boi się, że Militech nas załatwi, jeśli z nimi zadrzemy.
Uważa, że bezpieczniej trzymać się z korpami. Taka biotechnika. Świetna sprawa.
A wy wolelibyście?
Wolelibyśmy wrócić do tego, co umiemy najlepiej, czyli transportu i spedycji.
Przemytu.
Przecież mówię.
Militech będzie transportować Basiliska w częściach. Dwie ciężarówki.
O.
Przyblokujemy konwój na przejeździe kolejowym, który przecina 101. Atakujemy ich od tyłu, spierdalamy. Pytania, uwagi, wnioski?
Świetnie ci poszło, słonko.
To wszystko aż za dobrze się składa.
No właśnie. Rzucam cień podejrzenia na tą akcję.
Właśnie taki sprzęt, jakiego wam trzeba i akurat przejeżdża sobie obok.
To. Sol też uważa, że sprawa śmierdzi na kilometr.
Skąd macie informacje o tym transporcie?
Karol zhakowała kanał komunikacyjny Miltechu. Wystarczy?
Dobra, panowie, teraz dałem radę. Pana ma coś do Soula, ale wy? Czekaj, wchodzę w to, wstań, nie chcę się w to mieszać. Wchodzę w to!
Wchodzę w to.
Muszę wesprzeć, tak.
Mhm. Okej, dzięki. Najpierw musimy pojechać na stację kolejową. Tam stoi lokomotywa, której użyjemy, żeby zablokować przejazd. Jedziesz z nami, czy widzimy się na miejscu?
Jadę z wami.
Pojadę z wami.
No i zajebiście. Zbieramy się.
O! Jest, widzowie, tak jest. Step by step. Jasne, że jedziemy. Super wycieczka się szykuje.
Nikt nie zauważy, że znikacie z obozu?
Sol i tak nie chce nas tam widzieć. Chcę zrobić dobre drugie wrażenie na korpach z biotechniki.
A wasze skwaszone miny mu raczej nie pomogą.
Spodziewacie się kłopotów z Rafenami?
Co z Rafenami?
Okej, patrzcie, na furię jedziemy, patrzcie, taki oddział.
Spodziewacie się jakichś problemów?
Sol się spodziewa.
Team Delta, kurwa, wiecie o co chodzi?
Taki cały obóz.
Nie brakuje ci życia w Night City, baby!
Nie brakuje ci trochę życia w Night City?
Może czasami. Brakuje mi tego wrażenia nowego początku.
Mnie też było ciężko odejść od rodziny.
Musimy znaleźć tu tajne sztuczki, tajne pliki. Tajne...
Szybko ci poszło.
Nie, przebadajmy ten teren, wezmę górny archipelag budynku.
No to schody.
O, to jakieś miejsce dziwne. Podejrzane, widzowie. Śmierdzi tutaj jakąś wyjebą.
Karol! Czego mamy szukać?
Ja już znalazłem.
Jakich? Pomożesz mi szukać?
Jasne.
<laughs> Eurodolary. Ketchup, ketchuper.
Ha, proszę, proszę.
Jest! Mamy to! Biegnę szybko do pana się jej pochwalić. Ej, pst, słuchaj, mam kartę.
Jest.
Dobra robota!
Co teraz? Aktywuj lokomotywę na konsoli, jasne. Już to się robi. Umieść kartę? Chip aktywacyjny.
Okej.
Wow, ale realizm.
Działa! Chodź zobaczyć!
O tak. I ona zablokuje. Tutaj torowisko.
Fajna zabawa.
Chciałam chwilę z tobą pogadać.
O, aż mi kola wypada z ręki. <laughs> Ja pierdolę. Wyjeżdżamy na grubo jak pizda?
Nie
O, tak.
Jesteś tu szczęśliwsza niż w mieście, to widać.
zajmie długo. Serio? Zaraz narażę całą rodzinę. Znowu pcham się Solowi pod wpierdol. Mogą mnie wykluczyć z rodziny, a ty mówisz, że wyglądam na szczęśliwą?
Tak, bo robisz to, co uważasz za dobre dla Aldecaldos. Chociaż to trudne.
O.
Jesteś posrana ze strachu.
<laughs> O rany. Czyli to też widać?
To o czym chciałaś pogadać?
Wiem, że to głupio zabrzmi, bo przecież sama cię prosiłam, żebyś mi pomógł, ale...
Ale co?
Dlaczego to robisz?
To proste.
Bo wiem, że to dla ciebie ważne.
Ale... Tylko dlatego? Znaczy nie, to nie, to źle zabrzmiało. Słuchaj, Via, Po prostu nie jestem w tym zbyt dobra w mówieniu o swoich uczuciach i tak dalej.
Jasne, ja tak samo.
A bardzo nie chciałabym tego spierdolić.
Kumam.
Na razie wszystko idzie dobrze.
Bo dotąd nic nie mówiłam. Chodzi o to, że ja zwykle najpierw robię, a potem myślę.
Zauważyłem.
No wiem. Tylko że impulsy są mi potrzebne. Bo kiedy robię coś spontanicznie, czuję, że jestem w tym szczera.
Gdyby nie te brwi, już dawno bym powiedział. Tylko muszę zresetować gierkę.
A z tobą wolę być ostrożna.
Zapomniałem zresetować gierki, kurwa. Te brwi wszystko psują. Ale to wiesz, prawdziwa miłość tak, te brwi wybaczy.
Nie czujesz żadnych impulsów? Szkoda. Trochę na nie liczyłem.
Czuję, ale boję się, że nagle z czymś głupio wyskoczę i okaże się, że zostanę na lodzie.
Co ty gadasz?
A wolałabym, żebyś był blisko. Chociaż jako przyjaciel.
Wjeżdżamy.
Następnym razem idź za impulsem.
Próba. Jestem w kurtce policyjnej. Przełamanie jest, widzowie, przełamanie.
W każdym razie, jakby co, ostrzegałam. Dobra, wracajmy do pozostałych.
Oh yeah!
Monitorujecie jakoś ten konwój?
Tak. Karol co jakiś czas sprawdza ich łącze komunikacyjne. Na razie wszystko zgodnie z planem.
Dało się, widzowie, chyba coś z tego będzie. Dołącz do nomadów na przejeździe kolejowym, okej. A co wy kurwa na gitarze gracie, jak my mamy napad robić? Co oni odpierdalają za szopę? Cicho, bo pana idzie. Cichutko.
Siądź wreszcie na dupie, co?
Moglibyśmy jeszcze sprawdzić.
Wszystko mamy ogarnięte. Konwój już do nas jedzie.
Już mogę siąść? Mogę sobie klapnąć z wami? Ała! Kurwa, okej, sorry. Ała, znowu!
No to teraz czekamy.
<laughs> Nie, jeszcze Logan się nie pierdoli. Gorący chłopak. Saul miał rację ze Snake Nation. Wypijmy za Skorpiona. Mało mówicie o wojnie, napij się. O, napijmy się.
Wypijmy za Skorpiona.
O, właśnie. Podliżę się troszkę. Ekipie.
Za Skorpiona.
I za Jackiego.
O, ale powiedziała o Jacku, więc... Saul miał rację ze Snake Nation. Mało mówicie o wojnie.
Mało mówicie o wojnie.
A co tu gadać? Pakowali cię w pancera w środkowym Meksyku i wysyłali przed siebie.
Przez tygodnie słyszysz tylko gadanie pokładowej SI i pijesz Lugol jak pojebany, bo wszystko jest napromieniowane.
Na samą myśl o siedzeniu w tej nagrzanej trumnie dostaję wysypki na dupie.
Oni byli na wojnie. Walczyli tutaj w takich wojnach.
Aha. Ale mimo to nie możecie się doczekać, aż zamkniecie się w basilisku, co?
To co innego.
Zupełnie co innego. Sam zobaczysz, jak do niego wsiądziesz.
Okej. Nie będę mu tutaj krzepił go. Spróbuję się zdrzemnąć.
Spróbuję się trochę zdrzemnąć.
Okej. Jest sporo czasu do przejazdu konwoju.
Nie chcę przy nich odwalać takiej szopy, nie? Bo to będzie chujowe.
Obudź mnie, gdyby coś się działo. No, chyba że też zamierzasz spać.
O kurwa, źle chyba.
Na razie tu przy tobie posiedzę. Popatrzę na gwiazdy.
Uuu.
Znasz się na tym? Macie też atlasy nieba w tej waszej bibliotece?
Pewnie. Tam jest wielki wóz. A widzisz tę małą gwiazdkę migającą po prawej?
Ta.
No.
To znaczy, że trzeba mu wymienić sworzeń wahacza.
<laughs> Nieźle.
Dobranoc, Vi.
Okej. Jadą.
Wszyscy gotowi?
Spokojnie. Nie, nie. Nie przy ziomkach. Przy ziomkach takiego czegoś się nie robi, gościu.
Vi, jedziemy!
Wiem się, o co chodzi. Jedziemy. Zaczynamy napad. Wsiąść do pojazdu. Teraz zacznie się robota. Ural kombinat.
Jadą szybciej niż myśleliśmy. Nie wiem, czy ich wyprzedzimy.
Spokojnie.
Trzeba odłączyć jeden z wagonów, to przyspieszy. Vi, nie ma na co czekać! Rozwal sprzęg tego wagonu!
Jak? Którego wagonu?
Zbliżamy się, ale wciąż za wolno.
Vi, strzelaj w ten cholerny sprzęg!
Jaki sprzęg? Co on pierdoli? To?
Zajebiście!
I musimy się pozbyć tego wagonu.
Sorry, sorry, bo nie słuchałem. Widzisz, zakochany to Logan to nie ogarnia. Bum, bum. Zestrzelony.
Dobra, ciężarówki są wasze, chłopcy.
Ja pierdolę.
Zajebiście!
Rusz dupę, Teddy.
Ty kretynie!
4, nie, strzelajcie!
Zasypać ich. Patrzcie, jak działa ninja.
Będzie po wszystkich.
Wszystko leży.
Ognia!
No dalej, pójdzie!
Ognia!
To jest napad na bank.
Dostał!
Mitch, Bob, jazda!
Wszystko zgodnie z planem, szefowo.
Okej, wszyscy?
Dobra, pociąg odjeżdża. Ruszajcie!
Możemy spadać.
Gotowy.
Dobra, zrobimy napadzik. Wjechaliśmy na ostro w nich.
Kurwa! Udało się!
That's right.
No pewnie, mówiłam ci!
Okej, mamy to.
Jak tam, Vi, dobrze się bawiłeś?
Eskortuj ciężarówki do obozu.
Pewnie.
Elegancko, easy.
Ciesz się, że nie będziesz musiał poskręcać z nami tego złomu.
Dla Mitcha i Tediego prawdziwa zabawa dopiero się zaczyna.
Coś za łatwo, rzeczywiście, coś za łatwo. Albo te granaty idealnie rzucone taktycznie spowodowały no, praktycznie rozbrojenie defensywy policyjnej. Śmierdzi tu jakimś jeszcze odbiciem, chyba.
Okej, straciłam połączenie z kanałem Militechu.
Super.
Zorientowali się, że ktoś jeszcze słucha i zmienili kody.
Jak dla mnie, w samą porę.
No i gicik, jedziemy sobie. Nie wiem, czy mogę zagadać. O Jezu, wcisnąłem przyspiesz podróż. Myślałem, że znikłaś.
Jak chcesz, to ja z nim pogadam.
Nie, dzięki, sama to załatwię.
Idę spotkać się z Saulem.
Co to jest?
To, co widzisz. Basilisk.
Widzę dwie ciężarówki z wielkim logo Militechu. Kurwa, panam widać je stąd na mile. Myślisz, że mało mamy kłopotów? Rafeni mogą zaatakować w każdej chwili.
O, wkurwił się Saul.
A teraz jeszcze pieprzony Militech?
Zamknij się! Zamknij się w końcu, kurwa! Kurwa!
Wow!
Chcesz już się zawsze wysługiwać korporacjom? Proszę bardzo! W takim razie zostawmy sobie Basiliska jego pamiątkę po tym, kim kiedyś byli Aldecaldos. Albo wiesz co? Może następnym razem, jak ktoś nas zaatakuje, będziemy mieli się jak bronić!
Ja jebie, ostra laska.
Jak tylko skończę z biotechniką, zwołuję zebranie rodziny w twojej sprawie. Do tego czasu nie chcę tu widzieć tych ciężarówek.
A co z Basiliskiem? Możemy go poskładać?
Rób co chcesz.
O, to był zły pomysł, kurwa, to moja wina.
Bob, Mitch, przestawcie ciężarówki na tyły obozu. Musimy je rozładować.
Dobra, a co potem chcesz z nimi zrobić?
Mam na to pomysł.
Mocne masz płuca.
Haha.
Dzięki. Ostatnio odstawiłam taki numer, jak miałam 10 lat.
No i patrz, to dalej działa. Wydaje mi się, że rodzina jest po twojej stronie.
Tak? A po czym to poznałeś? Bo jakoś nikt się nie odezwał.
Po tym, jak pożerali wzrokiem basiliska. Nomadzi i pancery. Pancery nomadzi. Piłaś ich od razu.
Zobaczymy.
Wszystko okej?
Wszystko okej?
No wszystko, wiesz, pielęgnować to.
Jasne. Ale bardziej podobała mi się ta część z porywaniem ciężarówek.
Jeśli będziesz mnie potrzebować, daj znak i przyjadę.
Vi, na pewno będę cię potrzebować.
Te?
Więc spodziewaj się telefonu.
Będę czekać. Trzymaj się.